Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony John, witam was w kolejnym odcinku z kariery FIFA 23 Manchesterem United. Oczywiście dzisiaj zagramy rewanżowe derby Manchesteru, czyli Manchester United kontra Manchester City. I tutaj już bez dłuższego przedłużania po prostu zaczynajmy. Jeżeli odcinek się spodobał, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem pod spodem. To co? To już zaczynamy. Szybka symulacja i oczywiście pominiemy od razu konferencję i musimy zobaczyć, jak nasz zespół się prezentuje. Dobra, kilka zmian będziemy musieli tutaj wprowadzać. Myślę, że za Freda wejdzie Adams oraz za McTominaya Casemiro. I za Dalota Wan-Bissaka. I w sumie chyba tyle, tak mi się zdaje. No i jeszcze będę chciał może Sancho wprowadzić w drugiej połowie. To już zobaczymy. Eriksen też będzie musiał wejść i Elanga. Jest tutaj na spokojnie jeszcze. Jest Federico Chiesa jeszcze. Okej, ja tutaj dam za Bruno Fernandesa Chiesę. I tutaj oczywiście dam sobie za McTominaya. I okej, takim składem wyjdziemy. Myślę, że jest bardzo dobry. Oczywiście Haaland jest w drużynie Manchester City i to mnie właśnie obawia, że Haaland będzie po prostu w tym meczu jak maszyna do nabijania bramek. Ale to musimy już ze spokojem do tego podejść. Więc dobra. Za chwilę się już widzimy. I dobra. Zaczynamy derby Manchesteru. Oczywiście Etihad Stadium. To już nie patrzmy na żadne rzeczy, które są związane z tą krytyką, więc tylko tutaj grajmy i bawmy się. Też w tym meczu może przesuniemy sobie na ofensywny styl gry. I dobra, i masz autostradę.
Jest Ronaldo, tak jest. Tak jest, 1-0. Brawo. Tak jest. Dobrze. Grajmy tak ciągle. 1-0.
United, number 7, Cristiano Ronaldo.
Oj, oj, ale piłeczka do Sarabi. Oj, kurczę pieczone. Jedź, Antony. Skracaj pole gry, jedź. Oj, kurde. Za bardzo wypuścił. Za bardzo sobie wypuścił piłkę, ale dobra akcja. Nie pal, kurde. Bałem się, że będzie ciągle palił. Oj, oj, ale rzucił piłkę. Jedź. Jedź, Rashford. A jeszcze raz mogłem go nawinąć. Ale dobre akcje tu się tworzą, bardzo dobre. Tylko że ich trochę, kurde, nie wykorzystujemy, to jest problem. Że uderzamy tę okazję, ale nic z tego nie wychodzi ten. Dobra, kończymy pierwszą połowę wynikiem 1-0. Myślę, że ta połowa jest no jak najbardziej według mnie najlepszą połową, którą chyba widziałem w tym sezonie Manchester United, że tyle sytuacji sobie tworzymy i tylko jedną sytuację wykorzystaliśmy. Więc okej. Więc okej, tutaj myślę, że jest dobra sytuacja. Rashford trochę podmęczony. Więc okej, dobra, damy go na bok. Zobaczymy, jak będzie śmigał. Albo dobra, dajmy tutaj może Sancho. Na prawej myślę, że Antony się bardzo dobrze spisuje. Eriksen, kurde, no tak średnio na razie. Więc myślę, że no, tylko jedna zmiana, Sancho za Rashforda. W sumie tylko tyle. Więc dobra. Zaczynajmy, bawmy się ciągle.
Off the pitch, number 10, Marcus Rashford, to be replaced by number 25, Jadon Sancho.
To mi się podoba. Niespokojnie.
Brawo. Oj, to byśmy nie dać z pierwszej. Uj, ale Gündogan zrobił. Varane zrobił. Oj, oj. Ja nie mogę. Ale straciliśmy bramkę po takiej sytuacji. Kurczę pieczone, no.
Number 7, João Cancelo.
No to tak mówię. Dobra, kurde. Kurde, nie potrzebujemy tą dałem tą piłkę w ostatniej chwili. Mogłem już sam jechać Chiesą. Chiesa ma taki dystans, że
Celebrating today from all of your friends.
mogłem od razu się nie zabrać. Skakuj Pedro. Brawo. Szybciej. Dobra, no. Pierwsza. Kurde. Dobra, brawo. Dajmy się zastanowić. Ten. Pierwszy. Ronaldo. Słupek. Nie.
Substitution for Manchester City.
Słupek?
Coming off the pitch,
Co tu się stało? Dobra, zaraz to zobaczymy. Zobacz, Ronaldo trochę już jest podmęczony. Więc dobra, ja tutaj spróbuję dać może... Dajmy Eriksena. Zobaczmy jak on śmiga tutaj. Zobaczmy, chciałbym zobaczyć. Może dajmy tutaj Sancho, a Eriksena tutaj na bok. I tak możemy grać. Dobra.
Saliba.
Zobaczmy, jak tutaj w ogóle... Czy był słupek, czy...
Coming onto the pitch,
Aha, dobra. <laughs> Czyli jednak nie zobaczymy powtórki, okej.
26, Riyad Mahrez. Substitution for Manchester United. Coming off the pitch, number 7, Cristiano Ronaldo. To be replaced by number 14, Christian Eriksen.
Brawo. Brawo. Teraz nie wiem, co zrobiłem. Musimy strzelić bramkę. Aj, kurde, jakbyś mi nie wychodził z tej pozycji, mi się zaraz tą piłką. A. Ale dobrze, dobrze. Dobra, 1-1. Jest, kurde, pewien niedosyt. Jest. Dostaliśmy wiadomość od Cristiano Ronaldo, że cieszy go częstotliwość grania, więc też mnie to cieszy, ale już overall ma 88. Już spada powoli, już powoli spada. Okej, to ustawmy od razu drużynę na kolejny mecz. Tutaj damy Ronaldo odpocząć oczywiście. Tutaj możemy sobie Eriksen. Na prawą Elanga. Przecież jeszcze mamy takiego, który mógłby tutaj zrobić jakąś robotę. Chiesa jest zmęczony. Wszyscy są, kurde, zmęczeni. Ale dobra. To zostawiamy sobie na razie na spokojnie. Teraz musimy jeszcze zrobić szybką symulację. A i kolejny mecz oczywiście gramy z Evertonem. Mogę zgodzić, więc bo myślałem, że będą chcieli się zgodzić, no ale jak nie chcą, ich strata. To nie jest nasz. To nie jest nasza sprawa. I teraz dostajemy informację, że Fred ma już za kilka miesięcy, jeszcze ma kilka miesięcy u nas kontrakt i trzeba byłoby z nim ponowić kontrakt, bo Wolverhampton się o niego pyta. Ale to na razie na spokojnie. Oczywiście nie wypożyczymy Elangi. Kurde. Do Marsylii.
Okej, odrzucę ofertę. Elanga ciągle u nas będzie grał i będzie dostał ciągle więcej minut, więc to jest jak najbardziej na miejscu. Więc dobra. Teraz przesymulujemy mecz z Evertonem w Emirates Cup. Więc dobra. Dam zagrać kilku piłkarzom, którzy nie grają po prostu tak często. Czyli na przykład Elandze, Eriksenowi, tak. Na przykład, ok, szybka symulacja. I zobaczmy. Wygrywamy 2-1 po golach Rashforda i Bruno Fernandesza. Dobra. Bruno Fernandes od razu wskoczył do składu i brameczka. Więc to cieszy. I jeszcze przesymulujemy sobie mecz z Arsenalem. Tak, z Arsenalem? Tak, z Arsenalem. Ronaldo otrzymał ofertę kontraktu z FC Porto. Dobra. Szybko musimy tutaj pominąć i szybko zarządzić składem. No zobaczmy, kto będzie grał z Arsenalem. Oczywiście Ronaldo będzie grał za Eriksena. Elanga. Okej, ja tutaj postawię na Elangę i za Bruno Fernandesza wjedzie tutaj Chiesa. I wypróbujmy tego Williamsa na tej lewej obronie. Zobaczmy, czy on jest w ogóle jakiś taki mniej więcej dobry, czy taki słabszy. Zobaczymy, czy poradzi sobie mecz już z Arsenalem. Przegrywamy 1-0 po golach Jezusa. Tego mogłem się spodziewać, że Jesus będzie mógł nam walnąć bramkę w tym meczu. I to zrobił oczywiście, ale my się tym nie przejmujemy. Runda trwa dalej, nie ma co wspominać. Więc okej, jeżeli odcinek się spodobał, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem na tym kanale pod spodem i widzimy się już w kolejnym odcinku. Na razie, trzymajcie się. Cześć!